Uszanowanko wszystkim. Witam w kolejnym miksie zdrapkowym. Dzisiaj mamy jedne mega linie, dwa bonusy siedem, jedną ekstra pensję, jeden raz dużo kasy i osiem lawendowych dziewiątek. Łącznie trzynaście zdrapek. Tak więc czy trzynastka będzie szczęśliwa? Właśnie będziemy to sprawdzać, jak nam pójdzie z trzynastoma zdrapkami. Może zacznijmy od tych lawendowych, później drapniemy bonusik. Zacznijmy od lawendowych, bo ich jest tutaj najwięcej. Paczka jest ta, aczkolwiek one chyba niekoniecznie są tutaj wszystkie, bo paczki nie było całej w kolekturze. Tak więc drapiemy i sprawdzamy, co nam przyniesie lawendowe dziewięć i co nam dadzą zdrapki. Wszystkie tutaj, które będziemy drapać, których jest trzynaście. Na razie nie ma dziewiątki ani jednej, ani czarnej, ani czerwonej. Pierwsza zdrapka y, pusta. Bierzemy kolejne lawendowe dziewięć. Mamy czerwoną ósemkę. Już tak myślałem, że to jest dziewiątka, ale niestety nie. Czarne cztery, czerwone cztery, czarne sześć, czerwone siedem, czarne dwa, czarne pięć i czerwone pięć, czyli druga pusta. Trzecią zdrapkę bierzemy. Tu jest czarne dwa, czerwone osiem, czerwone dwa, czerwone trzy, czerwone pięć, czerwone sześć, czerwone siedem, czer-, czarne siedem, czarne sześć i na koniec czarne trzy. Czyli trzecia pusta. Jedziemy czwartą zdrapkę i patrzymy, co tutaj jest. Czarne dwa, czerwone siedem, czerwone cztery, czerwone sześć, czarne sześć, czerwone osiem, czarne osiem. No gdzie te dziewiątki? Gdzie te dziewiątki? No nie ma żadnej dziewiątki. Cztery lawendowe puste. No to bonusik, bonus siedem. Czy tutaj będzie plik albo siódemka? Sprawdzamy. Rower, klips, kawa, która trochę przypomina plik, jak się tak zaczyna tutaj drapać od dołu albo od góry. No na razie wychodzi na to, że piąta zdrapka też będzie pusta, aczkolwiek <clears throat> może jednak w bonusie będzie symbol, którego szukamy. Co tutaj jest? Co tutaj jest? Ostatnie dwa symbole to ananas oraz zegar, czyli bonusik też pusty. Weźmy sobie może ekstra pensję. Na szybko drapniemy, co my tu mamy. O, akurat trzynaście zdrapek i będzie jedną z liczb, jaką mamy w ekstra pensji, to jest trzynaście. No to mamy w takim razie już drugą trzynastkę tutaj, związaną z tymi zdrapkami.
No to sprawdzamy, czy ona tutaj gdzieś jest. Aczkolwiek może być oprócz trzynastki też siedemnaście, skoro tu jest jedynka z przodu. Aha, czternaście, a cwaniaki. Miało być trzynaście, a nie czternaście. dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa. dwadzieścia jeden, znowu blisko. Ekstra pensja. Drugiej nie będzie. Tu jest dwa, no to dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć. I ostatnia w tym rzędzie dwadzieścia sześć, a nie dwadzieścia siedem. Aczkolwiek jeżeli tu jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, no to liczę na to, że teraz będzie dwadzieścia siedem. O, jest dwójka. <laughs> dwadzieścia dziewięć, przeskoczyli. piętnaście, my mamy trzynaście i siedemnaście. No to tu? Niestety nie, tu jest jedenaście. No to dwie ostatnie szanse. zero z przodu. My, my szukamy jedynki z przodu albo dwójki z przodu. No i niestety. Pechowo jednak póki co. Na razie jest pechowo. No to może teraz dużo kasy. Drapiemy nasze cztery wygrywające liczby. Nasze cztery wygrywające liczby. sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć. Czyli interesuje nas zero z przodu, dwójka z przodu albo trójka z przodu. No co jest? No, zdrapnąłem kontrolną. Nie wiem, co ona tutaj w tej zdrapce daje. Czy załóżmy trzy razy D to jest jakaś wygrana, czy, czy, czy nie ma w ogóle? Czy są wygrane z, z trzema kontrolnymi, ale nie akurat z D? Poza tym nie musi być wcale trzy razy D, może to być pusta zdrapka. trzydzieści pięć nas interesuje. trzydzieści trzy. zero siedem. My mamy zero sześć. Tu jest jedynka z przodu, to, to nie nasze. zero z przodu, no to zero sześć, zero dziewięć. Drugi rząd. zero osiem. No niestety póki co, póki co wygląda na to, że kolejna pusta zdrapka. O! Jednak nie będzie pusta. Mamy plik. Tu widać już trochę nadrapałem pięć złotych, czyli zwrot. Czyli chyba będzie trzy razy D.
Trzy razy D, tak mi się wydaje, że będzie. Tak, trzy razy D. Jest pierwsza wygrana. Czyli jednak trzynastka nie jest na tyle pechowa, że same pustaki. Weźmy bonus, później lawendowe, a na koniec megalinię. Arbuz, kwiat, klips, cytryna, zegar, biedronka. No na razie nie ma naszego symbolu. Tutaj nadal nie ma, to jest piłka, a nie plik. Bo od dołu jak się drapie, to pierwsze co to napis widać i na przykład tu jak się drapnęła pierwsza litera P w tej palmie, no to już miałem nadzieję, że może jednak. Na razie nie ma naszego symbolu. Chmury, wiśnie, awokado, karta i kawa. A, miałem nadzieję, że to jest plik, ale nie. No dobrze. Cztery lawendowe. Paczka jest ta sama. Numery takie mniej więcej w środku. Poprzednio mieliśmy cztery lawendowe puste. No to teraz może wypadałoby, żeby chociaż pięć złotych wpadło. Na razie są cyfry, których nam nie potrzeba. Czerwone. O, jest, jest dziewiątka. Jest dziewiątka. Będzie pięć złotych. Jest pięć złotych. Mamy pięć złotych. pięć złotych też było w zdrapce dużo kasy, czyli jest dziesięć złotych. Zobaczymy kolejne lawendowe. Skoro już jedno przełamało złą passę, to może i któreś jeszcze będzie wygrane, ale no tutaj póki co, póki co tylko jedno jest wygrane. Jeszcze nam dwa lawendowe zostały i megalinie. Sprawdzamy, co jest w tym lawendowym. Na razie są dwie szóstki. Czarne pięć, czarne cztery, czerwone siedem, czarne dwa, czarne osiem, czerwone cztery, czarne siedem i czarne trzy, czyli puste. Jedziemy kolejne. Ostatnie lawendowe i już tylko megalinie nam zostaną. Czerwone sześć na początek, czerwone osiem, czerwone siedem, czerwone pięć. O, czarna w końcu jakaś wpadła cyfra, aczkolwiek to była dwójka. Czerwone trzy, czarne siedem, czarne osiem. No skoro już idzie w górę, no to no niestety. I to lawendowe też puste. Przechodzimy do megalinii. Może megalinie nam tutaj na koniec dadzą chociaż jedną linię.
Bywało tak, że tych mega linii drapałem kilka pod rząd i nic nie było. A ostatnio drapnąłem dwa pod rząd i oba były wygrane. Tak więc może i to się uda. Jako trzecie taki hat-trick zdrapkowy. Wiśnie, liść. Szukamy wiśni oraz szukamy liścia. Liścia znaleźliśmy. Wiśnie oraz liść. No i oczywiście możliwe, że coś przeoczyłem z tych wcześniej drapanych. Liść jest tu. Wiśnie są tutaj. Gdzie jeszcze jest liść oraz wiśnie? Hmm. Nie bardzo. No dobrze. Jedziemy dalej. Moneta oraz ananas. Moneta oraz ananas. A tu wiśnie przeoczyłem. Moneta oraz ananas. I liścia przeoczyłem. W ogóle w tą sekcję nie spojrzałem. No dobrze, moneta oraz ananas. Szukamy w końcu tego. Moneta. Gdzie jest moneta jakaś? Gdzie jest jakiś ananas? Jest moneta. Jest moneta. I to chyba z tych dwóch symboli wszystko. Jedziemy kolejne symbole. Tu mamy z kolei laczki oraz pióro. Pióro oraz laczki. Są laczki. Będzie brakować naszyjnika. Pióro oraz laczki. Gdzie one są jeszcze? Też mało tutaj tego, czy... O, szminka. Jak drapię przed tym, żeby przygotować, to staram się wyszukiwać po, po dwa razy nawet, ale widać, że zdarza się przeoczyć, a my teraz szukamy pióra oraz laczków. No i to tyle, jeżeli chodzi o te dwa symbole. Bierzemy kolejne dwa symbole. Kłódka, flaming. Kłódka i flaming. Jest flaming na samym początku. Jest kłódka w tej samej sekcji, brak, brakuje już tylko naszyjnika. Yy, kłódka oraz flaming. Jest flaming, brakuje pierścionka. Brakuje pierścionka. Jest flaming kolejny.
Jest kłódka i zaraz obok leży klucz, ale klucza jeszcze nie, nie szukamy. Flaming, flaming oraz kłódka. Jest flaming jeszcze na samym końcu. No dobrze, bierzemy dwa kolejne symbole. Winogrono oraz kości. Winogrona szukamy oraz szukamy kości. Są kości. Są kości tutaj. Są kości tutaj też. Już o, brakuje tylko słońca. Są też kości tutaj, a winogrona nie było chyba w ogóle. Ta, nie widzę winogrona. No dobrze. Trzecie i czwarte od końca symbol. Korona oraz zegar. Korona, brakuje foto. W sumie jest szansa, bo foto jest jedyne tutaj, które występuje w całej, w całej zdrapce. Korona oraz zegar. Korona. Kolejna korona. I tu jest korona. Jest zegar, brak podkowy. Korona i brak słońca, ale to słońce by dało kilka linii chyba. Korona oraz zegar. Zegar. Korona. Zegar. Dobra. A kości tu... Kości były wcześniej i jakoś przeoczyłem. No trudno, ale dobrze, że zauważyłem. Najwyżej przy szukaniu na koniec może bym trafił na to. Korona oraz zegar. No nie ma więcej. Więc dwa ostatnie. Co tu może być? No może być to foto, które da linię, może być y, klucz, który nie da linii. Y, no sprawdzamy. Klucz. No nie wiem, czy podkowa da jakąś linię? Podkowa by dała linię. No to może być diament w takim razie. Klucz. A nie, no diament teraz da linię. No to, to raczej nie. No to kokos, który nie da linii. A nie, da linię u góry. No dobra, zobaczymy. Nie ma co tutaj dywagować i przeciągać. Drapiemy klucz i drapiemy, co jest ostatnim symbolem. Ostatnim symbolem jest łódź, której tu chyba w ogóle nie ma. Nie ma łodzi. Nam brakuje podkowa, żółw, słońce. Podkowa, żółw, słońce. Szukamy. Podkowy nie widać. Słońce jest okrągłe, nie ma. Żółw. Nie. Naszyjnik, pierścionek. O, korona.
Naszyjnik, pierścionek, piłka tutaj była. Naszyjnik, pierścionek, kokos i foto. Naszyjnik, pierścionek, kokos, foto. Naszyjnik, pierścionek, kokos i foto. Nie ma. No dobra, no to liczymy na bonusa. Co jest w bonusie? W bonusie jest lustro, także trzynastka nam nie przyniosła szczęścia, była pechowa. Z trzynastu zdrapek weszły dwie, łącznie na dziesięć złotych. Tak więc nie drapcie trzynastu zdrapek. Takie podsumowanie. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.